Można by rzec, cytując klasyka, znowu sukces. Rozmawiałem z Litwinami, bo nie znam ich reakcji, jak oni reagują, jaka jest to publiczność i tak dalej. I mówili, że bardzo to przeżyli i cały czas mają spektakl w głowie. Więc gratulacje, panie reżyserze.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I przede wszystkim podobno ten koncept powstał 3 lata temu.
No, dokładnie to on powstał w czasie po pierwszej fali pandemii. Wtedy dostałem propozycję i w czasie drugiej fali pandemii zdecydowałem, że to będzie Lem. Czyli może jakieś takie 2 lata temu. Półtorej roku temu, myślę.
Bo tam są materiały z rekonstrukcji, prawda? One już jakby były...
No, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo te materiały, co Państwo zobaczyli w spektaklu, były dosłownie od dzisiaj były 3 miesiące temu.
Aha.
Także tutaj było bardzo duże przyspieszenie i trzeba powiedzieć, że myśmy pracowali na ten spektakl jednak w warunkach budowlanych. Także tu dzisiaj pięknie wszystko wygląda. No to dopiero się uspokoiło wczoraj. Tak to pracowaliśmy po prostu razem z budową. No ale dyrekcja też miała tą świadomość, mówiła, że po prostu jest to bardzo ważne dla tego teatru, dla tego powiedzmy miasta i dla tego teatru, także no udało się, udało się.
No to wielki prestiż, tak mi się wydaje. Otwarcie nowej sceny.
Tak, bo to też jest, ja też jak dostałem
Nie wybiera się byle kogo po prostu.
tą wiadomość i propozycję, to też zrozumiałem, że to jest Narodowy Teatr Litewski i nie można tego ignorować, że trzeba się dobrze przygotować. W związku z tym wszyscy się dobrze przygotowaliśmy i się udało.
Książka, bardzo dobrze pamiętam film Tarkowskiego, w którym główną rolę miał Donatas Banionis, to ich taki największy aktor tam lat 70. Troszkę się wynudziłem, jak George'a Clooney'a oglądałem w jego zmagania z myślącym kosmosem.
Mam podobnie.
Zdanie, które bym zapamiętał z dzisiejszego pokazu, bo ten spektakl to nie jest taki i wszystko mamy, to jak możemy poznać obce cywilizacje, skoro sami...
Obce cywilizacje, kiedy nie znamy, sami się nie znamy.
No więc właśnie, taka myśl.
A, to dokładnie to jest to zdanie, które mnie najbardziej jakby urzekło i to jest jakby towarzyszyło mi, to zdanie z Lema, towarzyszyło mi całej tej pomysłu. To na tym zbudowaliśmy cały pomysł na ten spektakl.
Ten myślący ocean, no, technicznie, no kurczę, naprawdę szacun.
Poczuł pan ocean?
Tak, no wszystkim chyba, ten dym, no. Znamy te skecze kabaretowe, więcej dymu, więcej dymu. Ale ten...
Dzisiaj trochę, przyznaję się, było za dużo dymu.
Ale był opanowany, nie?
Nie. I trochę było, znaczy za szybko wyszedł, ale to są takie moje wewnętrzne sprawy.
Tak? No ja rozumiem, no pan...
Ale też poczułem, ocean wyszedł na widownię, wyszedł, wyszedł i dotknął widownię.
Tak.
Tak, no to audytorium może jest takie troszkę nie do końca fajne, bo jest za wysoko, prawda?
To super. Tak, on jest wąsko, wąsko i długo, tak, no ale to taka architektura, no nie jest to idealna przestrzeń, ale jest nowa przestrzeń teatralna, dobrze wyposażona.
Już w 10. rzędzie widzi się aktorów z góry, tak.
Tak.
Którą trzeba dobrze ochrzcić.
Ochrzcić trzeba dobrze i też jest to bardzo ważne. Ja myślę, tak właśnie teraz rozmawiam z ludźmi ludzi z zagranicy, że to jest niesamowite, że w Wilnie w momencie kryzysu otwiera się nową scenę. Dla teatru globalnie to jest bardzo ważne, że ktoś inwestuje, rząd inwestuje, politycy inwestują właśnie w kulturę i w teatr w momencie kryzysu. To jest bardzo ważna wiadomość dla ludzi i dzisiaj się to spełniło. Ludzie byli szczęśliwi, że nagle ta pandemia już odwróciła się. Dzisiaj nie było ludzi z maskami na widowni. Dzisiaj byliśmy po prostu znów jak kiedyś w nowej wspólnocie. A nawet mam wrażenie coś więcej.
Ale ten spektakl poprzez pandemię, poprzez to zamknięcie, prawda, na tej stacji bardzo dobrze koresponduje z naszym zamknięciem, które było przez kilkanaście miesięcy i zanosi się pewnie na jakieś nowe zamknięcie, ale pan wie chyba, że na Litwie to koszykówka i teatr.
<laughs> No ja to w ogóle w czasie pobytu właśnie na Wilnie poczułem, że teatr jest strasznie ważny dla ludzi.
Więc
Duży respekt, w związku z tym no to jest przyjemnie pracować tutaj wśród takich ludzi, którzy po prostu Litwini kochają teatr.
znają się.
I znają teatr, tak.
Zmarł ich chyba numer jeden, chociaż te dyskusje tam trwają, czyli Nekrosius, który był takim mentorem dla Koršunovasa.
Mhm.
Ale generalnie no, to teatr litewski uchodzi za jeden z ciekawszych teatrów w Europie, prawda?
No tak, jest znany.
I na koniec, jakie to... A, jeszcze mam jedno pytanie. Oglądam od pewnego czasu w Gigi TR-u i bardzo mocno stawiacie na techniczną stronę. No inni ludzie, no to jest po prostu petarda pod względem technicznym i to jest jeden z niewielu spektaklów, który się broni w online. Bo tam wykorzystaliście możliwości, jakie dają w multimedia, to czego nie zobaczy widz.
Tak. No trochę temat tej powieści Doroty Masłowskiej był taki trochę właśnie o tym rodzaju właśnie współczesnej zabitowaniu nas wszystkimi informacjami. Także to jakby dobrze trafiło też w czas i dlatego to się dobrze sprowadza w internecie, bo trochę to było właśnie o naszych czasach. Nie?
Przy filmach science fiction, czy przy przedstawieniach science fiction w ogóle najszybciej się starzeje technika, prawda? Miał pan taką obawę, tak, żeby to wybrzmiało dobrze, bo te przyciski na przykład takie, prawda, na palicy się tak wyrażę, nie są takie nowoczesne, ale na szczęście no, jest bardzo dużo sensów, jest bardzo dużo słowa i tak dalej, i tak dalej.
To prawda. To prawda. Tak, to prawda. Tak, to prawda.
Nie wiem, dla mnie teatr jest to taka... Dla mnie teatr jest to obraz. Przede wszystkim dla mnie teatr to jest emocja i wymiana z widownią. To jest pierwsze. Później jest właśnie całkowite wrażenie i pracujemy słowem, pracujemy obrazem, pracujemy muzyką, dźwiękiem, pracujemy kostiumami, postaciami, pracujemy na te wrażenie, żeby cały człowiek poczuł, nie tylko przez zwoje tutaj tą przysadkę homo sapiens, ale żeby przez całe ciało poczuł, że po prostu uczestniczy w tym. I ta wymiana dla mnie to jest to coś, co niesamowite, to unikalne, tylko w tym momencie to można zrobić. I ta wymiana w tym momencie, w tym czasie, wymiana energii, empatii jest ważna i ludzie gdzieś to zaczynają pamiętać, z tyłu głowy pamiętają, po czasie sobie wspominają to doświadczenie. Dlatego też teatr jest taką przestrzenią, która szybko umiera, bo on jest tą chwilą. Dlatego też tam wsadziliśmy ten moment, kiedy Harry mówi, no moje życie jest jak zdjęcie, nic nie znaczy. Ważne jest to właśnie, co czujemy, a to, co poczujemy, to to możemy zapamiętać.
I już ostatnie pytanie. Ja jestem ciągle fanem, niezapomniany dla mnie Bzik i śluby panieńskie. Pamiętam, jak wchodzi ten motyw w Pulp Fiction, to jest takie pierdolnięcie młody Jarzyna. Bardzo mocno wtedy pan korzystał z popkultury, prawda? To był jakby takie przegląd notatek, fascynacji i tak dalej, i tak dalej. Pytanie nietypowe. 2 dni temu, nie, wczoraj, była 50. rocznica wydania albumu Imagine.
Johna Lennona?
Tak jest.
Bardzo lubię ten album, bardzo lubię.
A jakieś marzenie w tym czasie dziwnym, pochrzanionym.
Super, ja bym nie wypowiadał swoich słów, ale teksty do tego albumu, one po prostu ciągle trwają. Ciągle trwają i ciągle mogą nasycić. No ja często wracam do Imagine. Po prostu poprzez słowa i oczywiście ten rodzaj takiego ludzkiego dotknięcia, to ja rozumiem lepiej słowa, co chciał wyrazić.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.